Postój!
Hej!
Marlena odpoczywa, słuchajcie. Już się zmęczyła drogą, bo musi nas bezpiecznie dowieźć na miejsce.
Jesteśmy już za połową.
Za połową.
Już nam zostało jakieś 60 kilometrów.
No już zaraz, no.
Przywitaj się.
Jeszcze z godzinka.
Witam wszystkich widzów.
Patrzcie, jaką ma Weronika zarąbistą koszulkę.
Tak, słuchajcie, 3 złote w lumpie, a panda bije drugą pandę.
Krzesłem.
Tak, krzesłem.
<laughs> Marlena zakrywa rejestrację. Tutaj chciałam wam pokazać, jakie Marlena wyrządziła ostatnio szkody. Nie opowiadała specjalnie, bo bała się, że nie będę chciała jechać wtedy. Tutaj też są niektóre rysy Marleny.
Nic się nikomu nie stało, wszyscy żyją, okej?
Która rysa twoja? Pokaż.
No te czarne na pewno. Nie wiem, które jeszcze, ale nie wszystkie są moje, okej?
Nie wszystkie.
Nie wszystkie. To też nie jest moje.
Jesteśmy. Weronika, co patrzysz?
Ja ogólnie strasznie lubię szukać czterolistnych koniczynek.
A, już zaczęłaś poszukiwania.
Tak, ale ja mam wrażenie, że jak jej nie zobaczę na pierwszy rzut oka, to jej nigdy nie znajdę. I nie wiem, po co jej szukam, ale to jest takie fajne zajęcie.
Jest fajnie. Jestem trochę przerażona, bo ja nigdy nie byłam na biwaku generalnie. Przeżyję to, trochę mi to daje właśnie vibe czarnych stóp. Jeżeli ktoś oglądał, to dajcie znać. To jest jeden z moich, może nieulubionych filmów, ale bardzo lubię naprawdę. I zwykle, gdy komuś mówię o tym filmie, to nikt nie wie, co to za film. Ja nie rozumiem tego faktu, bo jest świetny. Ja jestem najbardziej pomocna oczywiście.
No, dobrze. No, to się wiąże na środku.
Dali mi wędkę do trzymania, nie wiem, co ja mam z tym zrobić.
Weź, trzymaj to lepiej, chodź tu. Chodź tu, nie denerwuj mnie. I teraz nad srebrnymi, wtedy zadziała.
Zuzia, chodź wbić śledzia, daj nagram cię.
To tak tutaj? To coś daje w ogóle? Nic to nie daje.
Zuzia, bo budowniczy.
Bob budowniczy.
Zawsze da radę. Ja muszę rozpuścić włosy, tak być nie może.
No przestań. Co ty się przejmujesz? Masz Essę przecież. <laughs>
Esa!
Essa.
Pączki na plaży.
Weronika przygotowała dla nas całą ucztę. Spójrzcie tylko, tu jest jakieś risotto z białym winem. Tutaj catering.
Co jemy na biwaku?
Właśnie, co jemy na biwaku? Przyjechałyśmy do klubu Mila Kamień. Dziewczyny tutaj pracowały w zeszłym roku, więc to jest po prostu przyjazd na stare śmieci. <laughs> Teraz mi przypominasz kogoś z jakiejś bajki, ale nie wiem jakiej. Idziemy zaraz na jakiś tor przeszkód na wodzie. I'm scared. Ja nie umiem pływać, ale tam podobno jest płytko.
Płytko, ale ekstremalnie.
<laughs> No. Zmoczyłam całe włosy. Teraz się żyje, widzowie.
Nas nagraj, Zuzia.
Crazy!
Patrzcie widzowie, tam jest księżyc.
A tu jest słońce!
Ale ja chciałam na Zuzię pokazać.
Jest super!
A przed chwilą było Zuzia, nagraj do vloga. Zuzia, nagraj. <laughs> Włączyłam na chwilę, bo nagrywam naszą ciemną drogę. Jedziemy ciemnym lasem.
Zginiemy tu.
Wszystko jest dobrze. <laughs> Bardzo krzywe drogi.
A to się tak mocno pompuje?
Weronika wygląda jak ci, co idą na Mount Everest.
My w ogóle jesteśmy tak naprawdę w górach.
Oni też mają takie żółte.
Nie powiedziałyśmy wam, ale wchodzimy na ośmiotysięcznik.
No. Właśnie. Już jutro. Jesteśmy w pierwszej bazie, jutro druga.
Pierwsza baza zaliczona.
Ja już jestem pod moim śpiworkiem, na poduszeczce i ja już mogę iść spać, ja już jestem zadowolona.
Uwaga, jest godzina 23, Zuzia zamula.
<laughs> Idę spać, ja już jestem śpiąca. Właśnie nie możemy się drzeć, bo tu ludzie śpią obok. Rozstawiliśmy sobie namiocik i dosłownie niecałą godzinę później przyjechali jacyś ludzie, postawili sobie obok nas, jakby no ja, <laughs> to nie jest dziwne w sumie. My tak chciałyśmy na uboczu i specjalnie sobie tak wzięliśmy na uboczu, a tu jacyś ludzie.
Bo jedziemy na kajaki, to jest Zuzia. Zuzia, patrzcie, jak ładnie wygląda.
Bartek mnie skomplementował, że wyglądam, jakbym szła na pielgrzymkę.
<laughs> Trochę racja, ale wyglądasz równie pięknie. Patrzcie widzowie na nasze widoki. Mamy 5 minut. Widzowie, płyniemy już chyba godzinę, prawda Zuzia?
Nie wiem, ciężko mi wyczuć.
No chodź tutaj, o. No, idzie nam świetnie.
No.
W krzaki wjechałyśmy do tej pory tylko raz.
I to na samym początku, bo nas wypchnęli.
Tak. No, więc to nie nasza wina.
Zaraz płyniemy w kolejne.
Tak.
To ja powiasuję.
Patrzcie, jak Zuzia wiosłuje. No i ogólnie jest bardzo przyjemnie, jest bardzo ładna pogoda. Tam są nasi kompani. Pomachajcie do kamery. Yeah! Zuzia, gdzie jesteśmy?
To nawet nie była minuta, odkąd powiedziałyśmy, że tylko raz się, kurde, w krzaki.
Tak, to są krzaki. No nagrywam już, Zuzia.
A! Jesteśmy na przystanku. Nie byłam za tym, żeby się zatrzymać, ale w sumie dobrze, że się zatrzymaliśmy, bo trochę odpoczniemy. Dupa już boli od siedzenia. Jest bardzo ładne miejsce, jak widzicie, rybki tutaj pływają. Możesz nagrać rybki. O, tu są też nasze rybki.
No, nagrywam nasze piękne rybki. Bartuś, rybeczka nasza.
Rybek.
One Direction. Jak tam, Marlenka?
Cudownie.
Coś powiecie do vloga? Jak wam się podoba na wyjeździe?
Jest bardzo fajnie. Wydaje mi się, że Tak, ciepło na pewno.
Jest ciepło.
Ja już nie mam siły, widzowie. Ja już chcę koniec.
Ja bym tak mogła cały dzień.
W końcu znaleźliśmy miejsce, gdzie możemy zjeść.
Było bardzo łatwo się dogadać w 4 osoby, gdzie zjemy.
Zamówiłyśmy sobie chłodnik na spółę.
Tak.
A co to Mateuszu?
Tak, zamówiliśmy sobie chłodnik ogórkowy, brzmi super. I jeszcze tagliatelle z krewetkami, a Zuzia wzięła sobie, proszę Zuzia.
No.
Sałatkę. Sałatkę z serem halloumi, granatem i awokado.
Ja nie chodziłem, na przykład.
Przyszedł mój chłodnik. Patrzcie, jaki ładny.
Moi drodzy, to smakuje jak mizeria.
Przepiękny. Mizeria. Moja sałatka. Patrzcie, jaka piękna. Let's check.
Tak. To nie ma z tyłu kamerki.
Ale tu masz...
Zobaczcie, widzowie.
Zrobimy jeszcze próbę testu Marleny.
Uwaga, krewetka. Może być trochę spicy. Bardzo pyszna.
Tu sweter, moi drodzy. A tutaj gacie, idziemy się kąpać. Jest zimno, ale nie wykąpać się.
Ja się poddałam.
I właśnie rozpaliłam naszego grilla, bo jestem taka zdolniacha. Świeci mi w oczy. Jak czy pupa Marleny jest wygodna? Proszę ocenić w skali od 1 do 10.
4.
No, spierdalaj.
4, słyszałaś? Słyszałaś to? Jaka jest twoja odpowiedź na tą dramę?
No, ona leży na jakiejś innej pupie, na pewno nie na mojej, bo moja jest 11 na 10.
Czyli to chyba zaszła jakaś pomyłka. Mamy godzinę... Którą? 9:30, coś takiego.
9:34, no.
O, widzicie, jak zgadłam? Obudziłyśmy się przed chwilą, dzisiaj już było cieplej, ale kurde, mam całe oczy jakieś spuchnięte. Okazało się, że Weronika ma alergię na poduszki, które wzięła z domu. <laughs> Bo tak ją piekły oczy. Weronika się nagle obudziła. Nie no, Zuzia, ja mam alergię na ten namiot. I później nagle stwierdziliśmy, że to te poduszki.
Bo poduszki są z wełny chyba.
No, albo ja uznałam jeszcze, że może być w nich dużo kurzu po prostu. Ja na przykład mam alergię na kurz. Ja wyglądam jakoś dziwnie z tymi włosami, sterczą na wszystkie strony.
Ja nawet się nie widzę, więc już dobra. Niech będzie. No więc sobie leżymy.
Słychać kosiarkę w tle.
Tak, to wcale nie jest nic fajnego. To nie jest skuter wodny.
Ej, jak chcecie do vloga, to musicie teraz przyjść.
Nie.
To są nasze sąsiadki.
Tak.
Chcecie kogoś pozdrowić? Pozdrawiam mamę i tatę.
No, w zasadzie tak, rodzinę.
Pozdrawiam Gabę i Martynę. Pozdrawiamy również. Zaraz będziemy jechać na jedzenie i robić coś bardzo fajnego. Jeszcze nie mówiłyśmy tego.
A jeszcze nie możemy powiedzieć co.
Nie będziemy zdradzać teraz?
Tata Zuzi już wie.
Tak, mój tata wie przedpremierowo.
Może sami się...
Jedzonko!
Boli?
No jest kinda nieprzyjemnie.
Patrzcie widzowie, poszłam na testy jako pierwsze. Robimy liść bazylii. Nie wiem, czy Zuzia wam opowiadała, czemu tatuujemy liść bazylii.
Nie. Jeżeli oglądaliście vloga z Krakowa, to już wiecie. Tam po prostu jest taki inside joke z bazylią.
Patrzcie, moi drodzy, Zuzia zaraz będzie się dziarać. Powiedz, Zuzia, jak się czujesz?
I'm scared. No już niedługo koniec. Gotowe, moi drodzy, gotowe.
Jestem zrobiona, kochani. Patrzcie na moją dziarę.
Wypuść tą sukienkę, błagam, Zuzia!
No bo ja już przebrałam spodnie, a sukienka jeszcze mi została. Jesteśmy pod Pułtuskiem, w sumie jesteśmy w Pułtusku. I co? I co się stało pod Pułtuskiem?
Chłop chłopa zabił kluskiem.
Przystanek Nowy Dwór, kochani. Ładujemy telefony, bo wtyczka w aucie nie działa. Ja mam 8%, nie dojedziemy.
No i nie dojedziemy bez nawigacji generalnie.
Jeszcze godzina drogi przed nami generalnie.
Czysta pościel, widzicie te podeszwy? Widzicie te podeszwy? O, moi drodzy, czy wy widzieliście te dresy w palm?
To jest od mojej stylówki. To są spodnie po mojej mamie. Będzie mojej mamie przykro. One są genialne, ja je uwielbiam.
No, a czy ja je obraziłam, Zuzia?
Ja nie wiem, czy ty mówisz z sarkazmem, czy nie.
Nie, są piękne.
W namiocie lampka z góry jest.
Weronika śpi, a Marlena śmieje się. Komary nie gryzą, gwiazdki świecą też.
No nie gryzą, gwiazdki świecą też.
Jezioro jest czyste, a nasze ząbki nie.
Nasze ząbki nie.
Wakacje, wakacje.
Wakacje, zaraz zaczynamy libacje. Wakacje, wakacje, zaraz zaczynamy libacje.